Majaki to moja najnowsza książeczka wydana staraniem warszawskiego oddziału Stowarzyszenia Pisarzy Polskich. Cóż mogę o niej powiedzieć? Poeta, autor jest właściwie ostatnią osobą, która <laughs> powinna opisywać własną, własną książkę. To odbiorca sprawdza, to odbiorca jest tu zawsze najważniejszy. Ale może dwa słowa o samym tytule Majaki. On przyszedł dość nieoczekiwanie, a zrodził się z dwóch wierszy dedykowanych mojemu koledze, przyjacielowi z katedry i poecie Staszkowi Stabrze, do którego jakoś w okolicach Bożego Narodzenia poszłam z wizytą. I on niezwykle poruszony opowiedział mi swój sen. I ten sen, w którym, jak rozumiem, ja odgrywałam główną, główną rolę, sen bardzo filmowy, stał się dla mnie inspiracją, kanwą do napisania dwóch wierszy, tych, które znajdują się na samym końcu tego, tego tomu. No i przyszedł mi taki pomysł, żeby właśnie te dwa wiersze nadały tytuł całości. No ale trzeba to było jakoś jeszcze domknąć, w związku z czym powstały majaki kolejne, czyli ten wiersz, który ten tom otwiera. I w ten sposób w te majaki wpisały się poszczególne wiersze pozostałe.
Powstające właściwie w ciągu ostatnich trzech lat. Ten tom zawiera, zawiera teksty pisane gdzieś od roku dwa tysiące osiemnastego po no, dosłownie kwiecień roku dwudziestego pierwszego. To nie jest duży tomik, ale jakoś wydaje mi się ważny, również dlatego, że zawiera sporo tekstów pisanych w Orłowie, pisanych, pisanych nad morzem i próbujących uchwycić jakieś bardzo, bardzo piękne wakacyjne chwile. I również te pozostałe, czy część, duża część pozostałych tekstów to są teksty, które można by nazwać tekstami podróżnymi, dla których jakimś pierwszym impulsem była, była rzeczywista podróż, czy to do Włoch, czy to na Litwę, czy to w różne miejsca, w różne miejsca w Polsce. No i są tu także dwa chyba wiersze odwołujące się do tego ostatniego doświadczenia, wspólnego nam wszystkim doświadczenia pandemicznego. To teksty z samego, z samego początku pandemii, gdzie wydawało się, że to już za chwilę, za moment się skończy i gdzie z jednej strony ogarniało, pewnie nie tylko mnie, jakieś przerażenie, ale z drugiej strony towarzyszyła temu nadzieja, że, że to jest chwilowe, że to jest przejściowe. Już potem żadnego pandemicznego wiersza nie, nie byłam w stanie napisać. Adriana Szymańska w takim króciutkim słowie na okładkę tego tomiku pisze o ostatecznym optymizmie przesłania tej książeczki. Czy ma rację?
Rozmija się tu trochę z moim osobistym odczuciem, które jest odczuciem chyba bardziej katastroficznym i idącym w stronę przeświadczeń zdecydowanie pesymistycznych, ale skoro krytyk ujrzał tu jakieś światło, to tym lepiej dla tych wierszy.